Akurat cały czas pracujemy nad taką formą Jurewicza, która się nazywa tarzanki. To jest taka metoda, w której poznajemy własne ciało. I taki cel nam przyświecał, ponieważ już dzieci w tej chwili coraz lepiej znają swoje ciało, swoje możliwości przede wszystkim ruchowe, a o to nam chodziło.
Nauczyłam się wielu rzeczy, a między innymi jak wyrażać emocje poprzez taniec, no i jak, jak występować na takiej dużej scenie.
Nie mam pomysłu, ale
Wsłuchać się w siebie. Jak słuchamy się, jak słucha, wsłuchamy się w siebie, to wtedy nic nas nie ogranicza.
To jest jeden z najtrudniejszych projektów, ponieważ swoje emocje musimy wyrażać słowami, nie możemy nic mówić. Jest jedynie co to podkład muzyczny i to jest jedyny dźwięk, który, no po prostu, który jest.
Gdyby zabrano nam język i głos, czy byśmy dalej istnieli? Czy jest dla nas szansa, żeby tak naprawdę się usłyszeć? Opiekunowie i uczestnicy warsztatów w ramach Lata w Teatrze w Łośnie postarają się odpowiedzieć na te pytania za pomocą dźwięków i muzyki. I te dźwięki i muzyka będą naprawdę na najwyższym poziomie.
Rozchodzicie się! Rozchodzicie się powoli, powolutku.
Nie w tym w swoim tempie. Krzyczycie? Odwracasz się tylko, Dominik? Nie. Ewelina idzie.
Tu mamy taką muzykę, która jest zrobiona z noży, z tej, z pralki, z piły mechanicznej i z pięknego brzmienia odpalanej termy. I myślę, że nadaje taki rytm dość nerwowy, a jednocześnie o takim charakterze domowym.
Jesteśmy z rozwoju wsi Nowa Złośna i zapraszamy Państwa na spektakl Symfonia Życia dwudziestego siódmego lipca, czyli w sobotę o godzinie piętnastej odbędzie się on w Wojcieszycach, w Gminnym Ośrodku Kultury, o godzinie osiemnastej w Łośnie na Dużej Świetlicy oraz dwudziestego ósmego lipca w niedzielę o godzinie dwunastej w Gorzowie Wielkopolskim w Miejskim Centrum Kultury. Zapraszamy, wstęp wolny.